Cześć grzybofile, witam Was 12 marca w piękny, słoneczny, aczkolwiek dosyć wietrzny dzień. Dziś odwiedzimy sobie las Bronaczowa, położony kilkanaście kilometrów na południe od Krakowa.
Jeśli śledzicie mój kanał i oglądacie moje filmy na bieżąco, to wiecie, że w tym lesie byłem już miesiąc temu, co zaowocowało nagraniem, które zapewne już widzieliście. Natomiast jeśli jesteście na moim kanale po raz pierwszy, to zachęcam Was do jego subskrybowania, aby żaden film Wam nie umknął. Mamy tu co prawda rezerwat przyrody, ale nie przejmujmy się tym, ponieważ i tak nie przyjechałem tu, by zapełnić kosz w celach konsumpcyjnych, lecz jedynie, żeby rozejrzeć się za interesującymi gatunkami grzybów wiosennych.
Jak możecie pamiętać, ten las ma wyjątkową urodę i mnóstwo podmokłych terenów, bardzo sprzyjających występowaniu grzybów wiosennych, na przykład czarkom, które już swoją drogą znalazłem i co uwieczniłem na moim nagraniu z Doliny Bolechowickiej, ale może też inne grzyby uda się znaleźć wiosenne. Tymczasem sprawdzam, czy tu jakieś uszaki może są i chyba były. Ktoś się musiał wyzbierać, bo są tylko takie maleństwa, ale bez wątpienia jest to malutki owocnik uszaka bzowego. No ale tu mamy zresztą większy. Tu też będziecie w stanie to zobaczyć, że mamy tutaj uszaki bzowe na bzie. Ale takie resztkowe, więc tym bardziej nie ma konieczności, żeby mi było żal, że nie mogę ich w rezerwacie zebrać. Idziemy rozglądać się dalej. Jak widać po rozrytej ściółce, nie tylko ludzie poszukują tutaj różnych ciekawych rzeczy, chociażby grzybów, ale również zwierzęta widzą, że jest to odpowiednie miejsce do szukania w ściółce pożywienia. W odróżnieniu od większości moich grzybobrań, na które wybieram się przeważnie z jakimś tam założeniem, co bym chciał znaleźć, to dziś tak bardziej wyluzowany tutaj przybyłem, bez jakiegoś podstawowego, głównego założenia, co właściwie chciałbym tu znaleźć. Bardziej jako taki rekonesans, mający też na celu po części zweryfikowanie moich podejrzeń sprzed miesiąca, jakoby mogły tu występować czarki. Ale tak jak mówię, nie jest to jakiś główny mój cel. Po prostu jestem ciekaw, co w takich warunkach, w tym bardzo ciekawym lesie, mocno mieszanym, może wyrosnąć.
Mocno mieszanym, bo jak widzicie, mamy tutaj i świerki, i dęby, i klony, i leszczyny, i buki. Bardzo duża różnorodność, jeśli chodzi o gatunki drzew, co przy takich wysokich temperaturach oraz odpowiedniemu nawodnieniu, z którym również tu mamy do czynienia, daje całkiem sporo możliwości występowania różnych grzybów. Teraz trafiłem na miejsce dokładnie to, <laughs> które uwieczniłem na miniaturce mojego filmu z poprzedniej mojej wizyty tutaj. Wrośniak różnobarwny. Piękne skupisko, takie wielopiętrowe, ale podesechł dosyć mocno przez ten miniony miesiąc, zyskując takie niemalże błękitne barwy na krawędziach. Wyjątkowo urodziwy gatunek. Niewiele dalej mamy niszczycę anyżkową, czyli gatunek kolejny, który również mogliście widzieć na moim poprzednim filmie z tego miejsca. Kwiaty wiosenne zaczynają się pojawiać, co możecie również tu zobaczyć. Swoją drogą niektóre gatunki wiosennych kwiatów dają nam szansę na konkretne gatunki grzybów. Ale też nie chcę o tym mówić tak zupełnie na sucho, bez przykładów, więc poczekamy sobie, aż pojawią się zawilce i będziemy szukać konkretnych gatunków grzybów towarzyszących zawilcom. Ale wszystko w swoim czasie. Wiosna nam się dopiero, ta faktyczna, jeszcze nie kalendarzowa, zaczyna. Udało się w końcu znaleźć troszkę bardziej zaciszne miejsce. Tutaj tylko ptaki słychać, a przynajmniej znacznie głośniej niż wiatr, który huczy w oddali. Więc w odrobinie ciszy może dostrzeżecie też z większym skupieniem, jak tutaj jest ładnie. Wszystko to waszej ocenie pozostawiam, ale mi się wydaje, że naprawdę ten las jest jednym z bardziej urodziwych, jakie w ciągu ostatniego roku poznałem. A trochę tych lasów było. Począwszy od takich oddalonych dosyć od Krakowa o kilkadziesiąt kilometrów na południe, a kończąc właśnie na tym, w którym teraz jestem, który jest raptem 17 bodajże kilometrów od miejsca mojego zamieszkania.
Szata roślinna tutejszego lasu zmieniła się w ciągu minionego miesiąca dosyć wyraźnie. Jestem bardzo ciekaw, czy w ślad za nią zmieniła się również grzybowa szata, <laughs> coraz częściej nazywana fungą, tak jak mamy faunę i florę, ale to jest dosyć nadal mało znane, takie bardziej naukowo precyzyjne, a nie powszechnie używane określenie. Jestem pewien, że jeszcze kilka tygodni takich temperatur wystarczy, żeby te zbocza nad potokiem upstrzyły się kolorowym kwieciem wiosennym. Chociaż te temperatury wcale takie pewne nie są, bo na najbliższy weekend na przykład zapowiadane są w terenach podgórskich i górskich dosyć silne przymrozki, nawet do minus 10 stopni nocą, więc dosyć nieprzewidywalne są wiosenne, końcowo-zimowo-wiosenne scenariusze w tym roku i pogoda może nas jeszcze zaskoczyć. Ale pozostaje trzymać kciuki, że będą to raczej miłe zaskoczenia, zwłaszcza z przełożeniem na występowanie grzybów. A żeby się tego dowiedzieć, to nie ma oczywiście lepszej metody niż po prostu odwiedzać las i się rozglądać. Na razie dosyć wnikliwie trzeba się wpatrywać w ściółkę, żeby wśród tych jeszcze ubiegłorocznych liści ewentualnie jakieś małe owocniki wypatrzyć. A z każdym tygodniem, jeżeli właśnie pogoda dopisze, powinno być to coraz łatwiejsze. Również w obliczu potencjalnych zagrożeń ze strony coraz bardziej szalejącego koronawirusa, odwiedziny w lesie wydają się dobrym rozwiązaniem w przypadku różnych kwarantann. Zamiast zamknąć się w domu i nie kontaktować z ludźmi, możemy przecież udać się do lasu, gdzie również nie mamy raczej ryzyka ani spotkania jakiegoś człowieka, ani tym bardziej zarażenia się od kogoś, czy też zarażenia kogoś samodzielnie przez siebie jakimkolwiek wirusem. Zresztą dzieci mają teraz wolne przez 2 tygodnie. Szkoły są zamknięte od dziś, co najmniej przez 2 tygodnie.
Więc również wizyty w lesie i poznawanie przyrody, jeśli mogę coś wszystkim rodzicom podpowiedzieć, wydają mi się całkiem rozsądnym rozwiązaniem w takim przypadku. Zwłaszcza, że oficjalnie przez wszystkie polskie służby dla osób, które powinny być takiej zapobiegawczej kwarantannie poddawane, to mimo wszystko dla nich również zalecane są jak najbardziej spacery, żeby unikać dużych skupisk ludzi. A w przypadku takiej samodzielnej, samotnej wyprawy do lasu raczej na żadne natrafienie na jakieś wielkie skupisko ludzi nie narazimy się. Więc jest to chyba dosyć dobry pomysł, nie sądzicie? <laughs> Jakkolwiek poważnie byśmy traktowali takie zagrożenia lub nie, to na pewno wizyta w lesie nam nie zaszkodzi, a może nam tylko pomóc za sprawą czystego, świeżego powietrza leśnego. Jak widzicie, coraz więcej gatunków kwiatów wiosennych się pojawia, co może cieszyć. Miejmy tylko nadzieję, że tak już pozostanie. Ja w każdym razie swojego wirusa przeszedłem i podszedłem do tego chyba dosyć odpowiedzialnie. Byłem taki nie najzdrowszy, coś mnie ewidentnie chwyciło, więc na wszelki wypadek przez około 2 tygodnie praktycznie nie ruszałem się z domu poza wyjściem do sklepu raz na kilka dni i szybkim powrotem. Jak też nie narażałem dzięki temu ewentualnie osób starszych, które dużo trudniej przechodzą koronawirusa, na spotkanie ze mną. Oczywiście mogła to być zwykła jakaś lekka grypa w moim przypadku, tego nie wiem. Natomiast profilaktyka, zapobieganie jest istotne. Moje dwutygodniowe siedzenie w domu niestety przełożyło się oczywiście również na przerwę w nagrywaniu filmów. Dopiero w ubiegłą niedzielę nagrałem pierwsze swoje wideo po <laughs> opuszczeniu domu, po tej samodzielnej kwarantannie. No ale teraz, skoro czuję się dosyć zdrowy, to właśnie odwiedzanie lasu wydaje mi się najlepszym rozwiązaniem, również na zwiększenie swojej odporności na ewentualne inne wydarzenia zdrowotne i wszelkiego rodzaju zagrożenia wirusowe. Jak zauważyliście, naprawdę nie mam jakiegoś wielkiego dziś ciśnienia na znalezienie konkretnych grzybów. Nie będę taki uparty jak chociażby szukając czarek w Puszczy Niepołomickiej, bo czarki już mam tegoroczne swoje znalezione na koncie, tak to nazwijmy. Zdaję sobie sprawę, że co bardziej zdeterminowani grzybiarze zbierają, szukają z dużo większym zaangażowaniem w tym okresie takich właśnie malutkich owocników grzybów jadalnych wiosennych, rozgrzebując chociażby ściółkę. Starajcie się tego nie robić, bo tylko zaspokajacie swoją własną ciekawość i ego, a jednocześnie troszkę niszczycie, nawet jeśli nie to stanowisko, które znajdziecie. Nawet jeżeli rozgrzebiecie ściółkę i znajdziecie konkretny owocnik, który potem ładnie zakryjecie, to nie wiecie, ile rozgrzebując tą ściółkę innych owocników, których nie zauważyliście, mogliście zniszczyć. A często są to grzyby rzadkie lub chronione. Więc moim zdaniem warto poczekać w takich sytuacjach, aż urosną. Więc ja się nienachalnie rozglądam <laughs> za grzybami. Jeżeli mój wzrok nie jest w stanie ich dostrzec, to po prostu przyjmuję z pokorą, że jeszcze nie jest ich pora i trzeba im dać podrosnąć, żeby mi się ujawniły. Co prawda, jeśli chodzi o występowanie tutaj czarek, to chyba mój pogląd sprzed miesiąca co do takiej możliwości został negatywnie zweryfikowany dziś, bo nie widzę w ogóle ich śladu. Natomiast lasy tutaj na skraju, właściwie zadrzewienia na skraju lasu, dają jak najbardziej nadzieję na znalezienie różnych gatunków smardzowatych, wiosennych grzybów typu właśnie smardz, naparstniczka, smardzówka. Ale o tym się możemy przekonać raczej dopiero za parę tygodni. A z tego co widzę właśnie z doniesień z okolic Krakowa, to tego typu grzyby obecnie można co najwyżej jako absolutne maleństwa wygrzebać w ściółce pod liśćmi, czego jak mówiłem nie zamierzam robić, by nie niszczyć ich stanowisk, więc raczej poczekam. Jak sami chyba możecie mi przyznać, naprawdę jest tutaj bardzo ładnie.
I w ogóle mi nie przeszkadza, że niemalże dokładnie tą samą trasę przechodzę tym razem <laughs> co miesiąc temu. Troszkę bardziej sobie tutaj zbaczam, troszkę bardziej się oddalam od strumienia teraz, ale generalnie idę niemalże tą samą trasą. Ale to nic nie szkodzi. Czasem warto dogłębnie jakieś miejsce przepatrzeć pod kątem różnych grzybów, żebym miał w przyszłości preteksty, <laughs> czy wręcz już niemal powody przyjeżdżania tutaj, nie tylko takie czysto ze względu na frajdę wizualną taką, z uwagi na przebywanie w ładnym krajobrazie, ale właśnie będę mógł, miejmy nadzieję, powiedzieć, że przyjeżdżam tu, bo są tu konkretne ciekawe grzyby. I właśnie po to takie rekonesansowe wypady w tutejsze lasy o różnych porach roku planuję. Wiernym widzom moich filmów chciałem też zakomunikować, że oczywiście o wszystkich swoich obietnicach z poprzednich filmów pamiętam, między innymi o zapowiedzianej przeze mnie próbie poszukiwania wodnichy marcowej w lasach, na przykład w okolicach Stryszawy, co ubiegłej jesieni zapowiadałem. Na pewno taką próbę będę chciał podjąć i szczerze mówiąc planowałem taki może nawet dwu-, trzydniowy wypad w tamte rejony w przyszłym tygodniu, ale obecne prognozy pogody na najbliższe dni skłaniają mnie do zmiany tej decyzji, ponieważ jeśli faktycznie nagle przez parę dni temperatura spadnie do minus 10 w górach, no to te szanse na znalezienie tak wybitnie rzadkiego gatunku, jakim jest wodnicha marcowa, w dodatku w nieznanym sobie miejscu, bo po prostu chciałbym znaleźć nowe stanowisko, a nie odszukać jakieś już opublikowane, no to szanse te byłyby nie za wielkie. Więc wolę odczekać do momentu, aż te szanse będą wyższe. Czyli na takie wyraźnie cieplejsze okresy już wiosny. Obserwując tego typu miejsca zadeptywane i rozryte przez zwierzynę, można dojść do wniosku, że zwierzyny jest tutaj wcale nie mniej niż w Puszczy Niepołomickiej, chociaż tutejsza zwierzyna troszkę bardziej się jednak <laughs> kryje przede mną.
Nie tak jak w przypadku puszczy, gdzie nawet lis jest w stanie wyjść mi naprzeciw parę metrów przede mną. Tutaj żadnego dzikiego zwierzęcia jeszcze nie spotkałem przez te już dwie moje wizyty w tutejszych lasach. Zawilce, o których już wspominałem dziś w kontekście grzybów ciekawych, też się jednak już pojawiają. Pomału, pomału. Ten jest pierwszym, na jaki dziś natrafiłem, ale również się pojawiają. Swoją drogą na moje filmy możecie się odwzajemniać własnymi relacjami ze swoich leśnych przygód za pośrednictwem grupy facebookowej o nazwie Grzybofile, do której, jak przy każdej okazji, również teraz Was serdecznie zapraszam. Nie byłbym sobą, gdybym przy takiej okazji nie podzielił się z Wami chociaż przez chwilę szumem strumienia. Takie comiesięczne sprawdzanie tutejszego jakże urodziwego lasu to jest chyba odpowiednia częstotliwość wystarczająca, żeby mieć jakieś rozeznanie co do występujących tu gatunków grzybów, a jednocześnie za każdym razem dająca frajdę z samego przebywania w tak ładnym lesie. Zadanie na dziś wykonane, leśny spacer odbyty, rekonesans również, jeżeli chodzi o występowanie gatunków grzybów o tej porze, w tych warunkach pogodowych w tymże lesie. Pora więc wracać. Dziękuję Wam bardzo za uwagę i do zobaczenia następnym razem. Cześć!